Siemano ziomeczki i dzisiaj na kanale będziemy grali w... Nie wiem, jak to się nazywało. Na pewno będzie w tytule. Wy już znacie tytuł. No ale gramy. To jest taka gra fabularna. Ja wyciszę dźwięk, ponieważ możliwe, że mnie by nie było słychać. Filmy powinny się codziennie powinny być wrzucane o byle jakiej godzinie. Dobra, to ja idę. A, tak się w to gra. Nie wiem, zainstalowałam z nut, bo nie wiedziałem, co nagrywać. Okej.
Wpadajcie na kanał Xeo Official.
Dobra, tutaj jest Xeo. Możecie wpadać do niego na kanał. A ja teraz idę szukać tych gwiazdek. O, jest jakaś gwiazdka. Bez jaj, nie wiedziałem. Dobra, mam gwiazdkę. Elo, 5 muszę zdobyć. 28 coinów. To dużo czy mało? I co ja mam zrobić? Co? A? Dobra, zabijam przeciwnika, nie wiem jak. Taki gwiazdka. Ale z tego ominąłem. Ja cię, co ja robię w tej grze? Spadnijmy sobie na dół. Bo może być gwiazdka. Już skumałem tą grę. Boże, co? Ha, ja się z nim biję. Wygrałam. Aha. Dobra. Ja już wszystko umiem. Już wiem, że jak skoczę, to on umrze. Widzicie, jak szybko kumam gierki? Gwiazdka kolejna. A to jest piękna gra. Kolejna. Powiedzcie, że ja nie mam farta, to jest piękne po prostu. I sorry też za hałasy. To Xeo. O nie, ja umrę. Ja mam jedno serduszko.
Najwyżej mu tak skoczy na ten łeb. Ja nie mogę umrzeć. Bo ja chyba będę musiał od nowa przechodzić. Mam nadzieję, że nie. Dobra. Czy ja żyję? Tam sobie pójdźmy. Co to jest za motor? Ja tam nie chcę wejść, bo ja chcę gwiazdkę. To jest chyba końcówka. Serio? Już nie zdobędę wszystkich gwiazdek? Co to ma być? Dobra. Dużo to monet? Bo ja nie wiem. Aha. Fajne. Kupuję. Co to? Dobra, ja mam to wyposażone. A to? To jest to samo. Gramy kolejną. No dobra, gramy następną. Żeby film nie trwał... Aha, ja go muszę zabić. Żeby film nie trwał 5 minut, zagram jeszcze jedną. O kurde! Ja to chyba w 2 godziny będę przechodził. Jakie to jest pomocne! To jest pomocne, że to szok. Ja już jestem tryhardem. Dobra. Elo. Cyk. Lecimy. Pum. Łatwo.
Łatwo z wami, frajerzy. A! To teraz ja jestem frajer. Ja cię kręcę. Co to? Jakieś wejście tajne. O. <laughs> Mnie aż bawi ta gra. No widzisz to? Ha, zabili mnie. To gdzie ja jestem? Elo? Mhm. No nie. Jak? Dobra, jedno serduszko. Okej. Nie. Ja nie chcę umrzeć. Bum. Halo, Beniu? Mam jedna gwiazdka. No chyba to jest szok. Ja taki słaby? A co to jest to postęp w ogóle? Bo ja nie kumam. Tylko jak ja go pokonam na tylu serduszkach? Mam jedno serce. Aha, zabiliśmy się naraz. Dziwne to jest. To jest najdziwniejsza wygrana ever. Co tu się stało? Ej, bo sklep coś może ma nowego. Co ta zupa? A to? To mi wskazuje, gdzie są gwiazdki. To jest potężniejsze. To jakaś noga? A jak mam to, to oni mnie uznają jako swoi. A on się zakochał? Ty mogę... A no tak, było takie coś. No i mogę się spinać. Po co mi to nunchako? Serio mogę niszczyć ściany? A ty mogę rzucać? No zupełnie leczy. Tak, tak, tak.
Dobra. Elo, to tyle z tego odcinka. Zostawcie subskrypcję. Lecimy po więcej. Że jak nie zostawicie suba, to nie nagram ostatniego odcinku z tej gry, a wy nie będziecie mieli farta wtedy. A więc zostawcie suba, takiego jak jest tutaj na środku ekranu. No i tyle. Elo.